Pierwsza i podstawowa korzyść jest jasna. Na współczesnym rynku pracy, nie tylko w Polsce, brakuje rąk do pracy w ogóle, ale w szczególności fachowych rąk do pracy. Więc jeżeli firma ma w jednym punkcie w Europie czy na świecie zgromadzonych kilkuset czy kilka tysięcy młodych ludzi, najlepszych w swoich branżach, to tylko przebiera. To tylko przebiera wśród najlepszych i natychmiast po nich sięga. To oczywiście dzieje się bardzo często na dużo wcześniejszym etapie, ponieważ firmy są zaangażowane w przygotowanie zawodników w poszczególnych krajach. A zatem wybieramy kilku, kilkunastu najlepszych spawaczy w Polsce. Mamy firmę sponsora, która z nimi pracuje. Ona udostępnia sprzęt, ona udostępnia ekspertów, trenerów, a jednocześnie już wychowuje, kształci sobie, szlifuje sobie tych młodych ludzi. I bardzo często jest tak, że nawet nie trzeba być finalistą, nie mówię już o medaliście zawodów EuroSkills czy WorldSkills, żeby firma odniosła zysk, angażując się właśnie w edukowanie młodych ludzi. Ale podam bardzo konkretny przykład firmy DMG Mori. To jest wielki niemiecko-japoński koncern specjalizujący się w budowie obrabiarek cyfrowych, obrabiarek CNC. To jest nasz stały, dobry, sprawdzony partner, który bardzo dużo inwestuje w edukację młodych ludzi. I odwiedziliśmy jedną z ich fabryk w Bawarii. No i oglądaliśmy obrabiarki, które kosztują nawet kilkadziesiąt milionów euro. To już jest w ogóle kosmiczna technologia, są klienci na całym świecie. Ale jeden z zarządzających tą fabryką tłumaczył nam tak. Sprzedać taką obrabiarkę nie jest łatwo, bo ten, kto ją kupi, musi mieć też gwarancję, że będzie miał ludzi obsługujących tę obrabiarkę, ludzi serwisujących tę obrabiarkę, ludzi, którzy będą wiedzieli, jak z tej obrabiarki się korzysta. Dla nas inwestowanie w edukację młodych ludzi jest naprawdę biznesową inwestycją. Poza tym, że ważne są również wszystkie elementy wizerunkowe, wszystkie elementy związane ze społeczną odpowiedzialnością biznesu itd., itd. Ale nawet gdy te wszystkie szlachetne cele odłożymy na bok, to biznesowo to się po prostu opłaca. Inwestujesz w WorldSkills, EuroSkills, masz najlepszych pracowników, lepszych niż twoja konkurencja. Koniec, kropka.
Te wszystkie kwestie związane ze zrównoważonym rozwojem, ze społeczną odpowiedzialnością biznesu, ale też z zieloną gospodarką, z konieczną cyfrową zmianą, cyfrową rewolucją, są niejako wpisane w DNA inicjatywy WorldSkills EuroSkills. Dlatego też, i tu podam konkretny przykład, żeby nie być gołosłownym, udało nam się przekonać Komisję Europejską do współfinansowania tego wydarzenia. Mamy teraz Europejski Rok Umiejętności, ogłoszony właśnie przez Komisję Europejską, znowu nieprzypadkowo. To ma być odpowiedź na te braki, niedobory na europejskim rynku pracy. Wszyscy się zastanawiamy, co zrobić, żeby ścigać się z konkurencją amerykańską, azjatycką. No jedna z odpowiedzi brzmi, musimy mieć fachowców. A żeby mieć fachowców, potrzebujemy mieć dobrą edukację branżową. I tak właśnie to działa, więc projekt jest współfinansowany przez program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój nieprzypadkowo. A skoro jest finansowany przez Unię Europejską, to również dlatego, że on zawiera w sobie, poza tym komponentem gospodarczym, wszystkie te elementy priorytetowe dla obecnej perspektywy budżetowej, czyli właśnie budowanie solidarnego społeczeństwa, a to się buduje z kolei przez społeczną odpowiedzialność biznesu. To jest zielona gospodarka i zielona edukacja. To jest włączanie i tak dalej, i tak dalej. To wszystko zbiega się, to wszystko łączy się w logiczną całość.